Opowiem może, jaki jest problem z elewacjami, nie? Jak wybetonujemy strop, on wyschnie sobie po miesiącu, ma twardy beton, wytrzymały, pełna wytrzymałość, to mimo wszystko on jest bardzo sztywny i jest prawie prosty ta krawędź stropu. Natomiast w czasie, mimo że nie zwiększamy obciążenia, następuje to zjawisko reologiczne, tak zwane pełzanie, że ten beton, beton się odkształca, nam wygina. Jeśli my szybko zamontujemy elewację, no to ona później w, w czasie swojego żywota budynku będzie się nam uginać, a elewacje ze szklane są na to bardzo mało odporne, więc mogą pękać szyby, wrażliwe.
Wrażliwe.
Więc trzeba, ogólnie jest trend, żeby mo- montować jak najpóźniej, kiedy już się ten beton odpręży, nie wiem, wypełznie, yy, yy, ugnie i wtedy montować. On, on po, po pewnym czasie już się stabilizuje i więcej się nie ugina ta krawędź, albo malutko. Ale no, to też można precyzyjnie obliczać, po jakim czasie, jaka jest tam wilgotność, w jakim czasie, jakie obciążenia zajdą i znaleźć ten punkt optymalny, gdzie, gdzie już się trochę ugiął, ale jeszcze nie tak bardzo i szybciej montować tę elewację. No, wiesz, w budownictwie pracujesz, że czas jest chyba naj, najbardziej cenny, tak. Więc jeśli zaoszczędzisz komuś trzy miesiące wcześniej, że mogą y, elewację montować, no to wszyscy są bardzo zadowoleni, nie?